Dzień dobry, nazywam się Kuba Ogórek i nagrywam dla Was tą krótką rekomendację z czterdziestego pierwszego piętra hotelu The Shard, znajdującego się na skraju tętniącego życiem londyńskiego City. Obecnie jestem tu w ramach sprawowanej przeze mnie funkcji dyrektora operacyjnego grupy Stock Spirits. Moja droga do tego miejsca była długa i w pewnym momencie przecięła się z Aleksem Barszczewskim. Było to około dziesięciu lat temu. Spotkaliśmy się w ramach szkolenia z technik negocjacyjnych z klientami. Byłem zdziwiony, jak szkolenie prowadzenia, prowadzone przez Alexa jest zupełnie odmienne od wszystkich innych szkoleń, na których poprzednio byłem. Moje zdziwienie było jeszcze większe, gdy następnego dnia mogłem wypróbować niektóre z technik proponowanych przez Alexa w rzeczywistych negocjacjach z dostawcami i z klientami i obserwować, jak te proste, logiczne metody działają w świecie rzeczywistym. Później jeszcze wielokrotnie wysyłałem moich pracowników, moje zespoły oraz sam siebie na różne spotkania i szkolenia z Aleksem. Te szkolenia zawsze odbywają się na bazie i w oparciu o przyniesione przez uczestników kazusy. Także rekomenduję Wam bardzo gorąco uczestnictwo w warsztatach Kliniki Negocjacji Alexa Barszczewskiego, pod warunkiem, że chcecie to zrobić, dobrze się przygotujecie oraz zakwalifikujecie na się na szkolenie z Aleksem, co samo w sobie będzie już dla, dla większości z nas wyróżnieniem. Gorąco polecam Klinikę Ale- Negocjacji Alexa Barszczewskiego. Jest to miejsce, w którym dużo się nauczycie i jednocześnie możecie być pewni pełnej anonimowości ze strony Alexa. Dla mnie jest to największa zaleta pracy z Aleksem. Nigdy nic nie opuszcza pokoju, w którym się to odbywa. Powodzenia i życzę Wam wszystkim sukcesów. Dziękuję.